Z Ewangelii według świętego Łukasza. A oni zachowali milczenie. Uczniowie zachowali milczenie, gdy zobaczyli Jezusa w chwale, gdy doświadczyli czegoś niesamowitego. Ja, gdy doświadczam czegoś niesamowitego, czy to trudnego, czy bardzo dobrego, to mam potrzebę natychmiast się tym podzielić. I przeżywam bardzo dobre chwile, gdy biorę telefon, dzwonię do przyjaciółki i ona nie odbiera. I wtedy Pan Bóg mi pokazuje, podziel się tym ze mną. Pomilcz na ten temat. Pobądź ze mną w ciszy. I gdy decyduj, gdy decyduję się to zrobić, gdy jednak postanawiam nie podzielić się tą wiadomością z człowiekiem, ale z Bogiem, to okazuje się, że rozumienie tej sprawy, tej sytuacji staje się znacznie głębsze, wręcz dotyka duszy w sposób, którego bym nie podejrzewała. Zadanie na dzisiaj jest takie. Pobądź w ciszy, pomilcz przez trzy minuty z garkiem w ręku. Pobądź w ciszy z Jezusem.